Siema, z tej strony FMB, a ze mną jest Darek.
Siema.
I robimy dzisiaj stunt challenge na GTA Online. Naszym pierwszym challenge'em będzie, żeby rozpędzić się w sumie skąd chcemy, gdzieś stamtąd. No i musimy pędzić się, wlecieć tutaj, wybić się stąd i wskoczyć na ten most. No to co, no nie przedłużam, zapraszam do pierwszego stuntu. No dobra, lecę, lecę już. Pierwsza próba. No niestety nie. Nie zrobi. Albo jednak. Brawo. Teraz jeszcze pora na mnie. O nie, w słupa zawalę. Co? Przeżyłem to? Widziałeś, ile przeleciałem? <laughs> Chyba z 30 metrów przeleciałem.
No. Nie wiem właśnie.
I uwaga. Zrobione.
Ej, od tego słupa brązowego się jeszcze odbiłem.
Bez gleby. W sumie bardzo łatwe to było. No i co?
Ej.
No co mogę powiedzieć, no. Lecimy do drugiego stuntu. Dobra, kolejny stunt będzie polegał na tym, że będziemy musieli się rozpędzić skąd chcemy. Musimy wybić się z tego murka. Z tego, tu po prawej bardziej, z tego murka. I przelecieć tam jakby do tych okien. No, zobaczycie zaraz, jak będę próbował. Oj, trochę za wolno. Nie, dobra, to jest za łatwe.
Ale to mamy do tych okien?
Dobra. Tu, no, ja to zrobiłem.
Ja nie.
I dobra, próbujemy tak, żeby się rozpędzić, wyskoczyć stąd i wlecieć tam na tamten dach. Zobaczymy, czy się uda. Większy rozpęd, lepiej się wybić i myślę, że na spokojnie. GTA znowu, nie wiem, napiszę w komentarzach. A ty...
Dobra, teraz w międzyczasie chciałem się was spytać.
Sorry.
Dobra, to ja napiszę GTA. I fajnie się robi stunty. Najlepiej jak się...
Fajnie, A ten ty masz mam Moncheza, mam na maksa. Możemy jeszcze potem skok zrobić z tego, w dół przyjdziemy.
Ja też tylko nie mam...
Dobra, łatwo.
Zrobiłeś?
Dobra, wiesz co zrobiłem?
Nie.
Wleciałem i odbiłem się od tej budki małej i ta budka mi wywaliła w powietrze. Bo leciałem tak strasznie do przodu, budka mi wywaliła w powietrze i leciałem. Jak widać, nasz challenge wykonany, teraz przechodzimy do drugiego. Drugi challenge będzie polegał na tym, że rozpędzamy się gdzieś stamtąd, gdzieś z tyłu, lecimy tu, wybijamy się stąd i próbujemy przejść całą autostradę tam na tamten parking.
A to będzie ciężkie, wiesz?
Wiem.
<laughs>
I chyba impossible.
Nie, nie. Zależy wszystko, ale
Dobra, tu jest duży rozpęd. To stąd biorę.
w cholerę duży. Nie, mi się wydaje, że jak będzie duży rozpęd i nie przeszkadza na auto, to 15 prób.
No, z tymi autami trochę ciężko.
No i proste, za pierwszym razem, Boże, w czym to problem był?
Co? Nie wiem, ja tam... Mi chłopie auta dwa razy wjechałem na ten.
Ej, ja wiem, gdzie ty przyhamowałeś chyba, wiesz? Dobra, naszym drugim challenge będzie wyskok z tej właśnie z tego murku i skok na drugie piętro.
Pa! Co jest? O nie, na miniaturkę byś dał.
Co? No.
Bo nie mamy czasu.
Niestety czasu nie ma.
To chodź do czar... Ej, czemu mam dwie gwiazdki, mnie helikopter goni?
Co? Ej, to ciężkie jest.
No.
<laughs> I elo Benz, elo Benz, elo Benz, Benz. No, udało się. No to co, no.
A patrz, tu można coś z góry jeszcze. Tu o.
Ja się już rozpędzam tak mniej więcej. Dobra, no i to już jest ostatni skok. Dolecisz dalej? <laughs> Ja stanę tu, gdzie doleciałem. Spróbuj mi powiedzieć. Dobra, to już jest koniec tego odcinka. Zrobiliśmy kilka stuntów. No niestety, przepraszam, że nie było więcej, no ale po prostu no nie mamy czasu. Więc no co, no dziękuję za oglądanie. No i co, no do widzenia, miłego wieczoru, czy tam miłego dnia, jak kiedy to oglądacie.